Siemano mordy w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku testuję dla Was oczywiście Thermonuclear. Oczywiście dostępna na biegun Fajerwerki, gdzie serdecznie zapraszam. Czy coś się zmieniło? Chyba się zmieniła górna etykieta, bo wcześniej chyba była folia. Oczywiście z kodem Fajerwerki macie piętnaście procent zniżki. Ja sobie tu pozwoliłem ląd odbezpieczyć oczywiście do przedłużenia. Co chciałem powiedzieć, teraz będę nagrywać smartfonem, ponieważ Lumix padł mi po prostu. Nie uwierzycie, ale serio mi padł. Tam coś było nie tak z obiektywem, ponieważ on mi strasznie przyciemnił yy, jakość, ale mniejsza o to. Teraz będziemy nagrywać sobie ze smartfona, więc tak, Neku ma dziewięćset siedemdziesiąt gram, kategoria F trzy, no i partia dwa tysiące dwadzieścia cztery, jak widać. No i co? Wygląd prawdopodobnie taki sam przodu, z tego co widziałem. Filmik sobie już zobaczyłem w internecie zeszłoroczny i też chyba w tym roku widziałem. No więc zobaczymy, czy po prostu są takie same efekty, czy też nie. Więc zobaczymy. Nie będę przedłużać. No i co? Widzimy się za chwilę. Wersja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przedłużyłem ląd. To można było bezpiecznie się oddalić. Ja tak będę nagrywał, myślę, raz z dwudziestu pięciu metrów. Kolega trochę dalej. Nie ma co zbytnio, nie ma co zbytnio daleko, bo Sylwestra każdy blisko odpala. Także mam nadzieję, że teraz jakoś wam się spodoba. Rąbnięcie ma. Tu jest złoto. Wow. O kurde, idziesz? No powiem wam widzowie, że tu było widać złoto. Yy, zaświecę latarką, żeby nie było. Ogólnie kolega Beniu, Mati, jak oceniasz? Tak musimy iść po nią, żeby posprzątać po sobie. Mam nadzieję, że jakość nagrania wam się spodobała. Było nagrywanie oczywiście nagrywane z telefonu.
Powiem ci, piękna, nie?
No.
Jak ja daję
Bardzo duży efekt na niebie.
bardzo duży, długo i opadające, one były, przechodziły w opadające, nie?
Migocące. Le. Tak, tak, no.
Ja daję taką, no, no można dać, nie? Takie dziewięć na dziesięć, bo, bo, ce-, bo cena jest dwieście osiemdziesiąt.
No, no, dziewięć. No, to fajna cena.
Ale widzowie, ocencie sami w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, fajny komentarz. I do następnych odcinków. Oczywiście dostępna na biegun fajerwerki, ale niestety musicie, e, tam niestety zadzwonić lub napisać, bo jest tego bardzo mało.
Z kodem fajerwerki macie rabacik.
Tak, piętnaście procent. Następnych odcinków trzymajcie się, cześć!